Cześć. Proszę, to dla ciebie od nas drużyny G K S-u Katowice. A tu takie upomineczki takie małe.
Dziękujemy, dziękujemy.
To które to dzisiaj?
Dziękujemy.
jedenaście, siedemnaście.
No to super, to sto lat jeszcze raz.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki bardzo.
Życzymy wygranej.
Bardzo dziękujemy.
Do meczu z Rowem trzy dni. Michał Zieliński już w pełni zdrowy?
No, jeszcze delikatnie ta, ta, ta noga mnie boli, ale to już można powiedzieć, że, że jest agrafka i, i, i nie powinno być żadnego problemu do meczu, do meczu z Rowem.
Te trzy takie spotkania, ten maraton, przygotowujecie się do tego na pewno specjalnie, bo chcecie pokazać na Bukowej, że będziecie tutaj nadal tą taką niezdobytą twierdzą. Jak, jak, jak tam mobilizacja wygląda na treningach?
No zdecydowanie chcielibyśmy tutaj podtrzymać tą pasę, która, która jest od, od tego sezonu, więc na pewno ciężkie, ciężki ten okres był, który, który teraz przepracowaliśmy, bo, bo, bo mieliśmy praktycznie dwa tygodnie na to, żeby dobrze się przygotować do tych praktycznie trzech meczy w ciągu, w ciągu tygodnia, więc no wydaje mi się, że jesteśmy dobrze przygotowani. Zostały jeszcze trzy dni, mobilizacja jest, można powiedzieć, na, na dwieście procent i, i trzeba zrobić wszystko, żeby przede wszystkim w tym pierwszym meczu z Energetykiem zdobyć trzy punkty.
Czy analiza wideo gier Energetyka już była?
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale bodajże jutro będzie, czy, czy nawet nie wiem, w piątek, ale, ale na pewno, na pewno ma być, więc jeszcze nam trener przedstawi ich słabsze, czy tam nawet mocniejsze strony, ale wydaje mi się, że my musimy skupić się na sobie i, no i to będzie klucz do, do zwycięstwa.
Skoro już zdrowie dopisuje, to pewnie gdzieś tam z tyłu głowy myślisz o tym, żeby wyjść w pierwszej jedenastce.
No zdecydowanie tak. Już bodajże dwa mecze z, z gdzieś tam, można powiedzieć, straciłem i, i, no i wypadłem z tego, z tego biegu, więc teraz najwyższy moment, żeby, żeby wrócić i, no i znowu coś tutaj strzelić przy, przy, przy Bukowej i, no i wygrać mecz przede wszystkim, a, a, a jak to będzie, to, to okaże się już w sobotę.